Co się wydarzy w piątym odcinku tureckiego serialu Panna Młoda? W życiu bohaterów następuje fala zaskakujących zwrotów akcji. Cihan wypłaca Hancer zaliczkę i zleca sprawdzenie, czy jest płodna. Beyza nagle zmienia zdanie w sprawie rozwodu. Emisja piątego odcinka Panny Młodej w sobotę, 24 stycznia. Streszczenie piątego odcinka serialu Panna Młoda. Co się wydarzy? Hancer dostaje od Cihana zaliczkę. Deria wraca z Emirem do Cemila. Beyza zmienia zdanie co do rozwodu. Cihan zleca zbadanie, czy Hancer jest płodna. Emisja piątego odcinka serialu Panna Młoda w sobotę, 24 stycznia 2026 roku, o godzina 17:20 w TVP2. Zobacz zdjęcia z odcinka w naszej galerii, o czym jest Panna Młoda. Osierocona i nieznająca rodziców Hancer wcześnie nauczyła się stawiać czoła życiowym wyzwaniom. Mając tylko chorego brata, stała się silną, niezależną młodą kobietą, gotową zrobić wszystko, by go uratować. Cihan, jedyny spadkobierca bogatej rodziny, zgadza się na zaaranżowane małżeństwo po tym, jak jego matka, Mukader, namawia go do przedłużenia istnienia ich szlachetnego rodu. Mukader, urzeczony urodą Hancer, uważa ją za odpowiednią dla swojego syna. Choć niechętnie, Hancer zgadza się na małżeństwo, aby pokryć koszty leczenia brata. Przeprowadzając się do rezydencji Cihan, życie Hancer zmienia się na zawsze i jest zszokowana, odkrywając, że mieszka tam również była żona Cihana, Beyza. Mukader, która planuje odesłać Hancer po porodzie, spotyka jednak zawód. To, co zaczyna się jako małżeństwo transakcyjne, przeradza się w wielką miłość. Wbrew sprzeciwowi rodziny Cihan kierowany miłością do Hancer jest gotowy rzucić wyzwanie całemu światu, czytamy w opisie produkcji. Serial Panna Młoda, turecki. Gelin, Przyp. Redaktor, jest emitowany od poniedziałku do soboty. Zastąpił inną turecką serię, czyli Miłość i Nadzieję. Nowe odcinki pokazywane są o godzina 17:20 na TVP2, a powtórki o godzina 13:15. Wszystkie wyemitowane odcinki, a także przedpremierowe epizody, można oglądać na TVP VOD.